W centrum stolicy powstała spektakularna inwestycja. Rewitalizacja słynnej przedwojennej fabryki Norblina. Jednym z budowlanych wyzwań było tu odprowadzenie z powierzchni wody deszczowej. Dla ochrony klimatu, dbałości o zasoby wody, bezpieczeństwo i estetykę miasta. Jesteśmy dumni, że firma Lafarge pomogła rozwiązać ten problem skutecznie i proekologicznie. Zastosowaliśmy podbudowę do odwodnień bazującą na specjalnym betonie wodoprzepuszczalnym Hydromedia Lafarge. Hydromedia zawdzięcza wodoprzepuszczalność swojej strukturze. Jest betonem kruszywowym, w którym wolne przestrzenie między ziarnami kruszyw tylko w niewielkim stopniu wypełnione są zaprawą. Ziarna otula gęsta, spajająca je pasta, pozwalająca jednocześnie na zachowanie połączonych pustek o dużej przepuszczalności. Dzięki tym pustkom woda może swobodnie przepływać przez stwardniały beton. Hydromedia ma uniwersalne przeznaczenie do wielu rodzajów nawierzchni użytkowych. Umożliwia bardzo szybkie odprowadzenie wody deszczowej do gruntu lub kanalizacji lub jej retencję. Jest proekologiczna i pozwala uzyskać stabilną w czasie powierzchnię podbudowy o znikomych odchyleniach od poziomu. Hydromedia Lafarge ma rekomendacje Instytutu Techniki Budowlanej oraz Instytutu Badawczego Dróg i Mostów. W odbudowanej fabryce Norblina powstał wielofunkcyjny kompleks, każdego dnia odwiedzany przez setki gości. Chodzą oni po podłożu, które powstało przy użyciu betonu Hydromedia Lafarge. To wielkie wyróżnienie, że rozwiązania Lafarge przyczyniają się do odbudowania przeszłości i budowania przyszłości stolicy. Hydromedia. Dla odbudowy przeszłości i budowy przyszłości.